Siemano widzowie, dzisiaj grupka jest przeglądana. Streetwearowcy się zesrali. Cudowna
Mój ulubiony youtuber. Nowy ulubiony youtuber.
grupa, link w opisie
Jezu, ale to jak to?
Nie oddaję ten film Requera? Oj!
Ktoś wpłacił?
widzowie, standardowa.
Kubika, ale lubię cię oglądać od początku twojego bycia na Ewiem na tyle, ile pozwalają mi przyszłe
A wiecie, czego nie ma w opisie, a jest tutaj na kanale? Przycisk subskrypcji, no.
A myślałem, że
To właśnie on.
studia, dorzucę się.
Gamenite.
I Instagram jest, to no w opisie akurat jest mój, obserwujcie.
Pozdrawiam wszystkich, którzy stresują się początkiem studiów mniej niż trzy.
James Charles z Misbehave, ty. A ty co? Nadal w Resi Style chodzisz? O, tu jest drip dopiero, gościu, widzisz? Ekipa, ekipa hoodie, <laughs> brelok mini Majka i gościu, można dripować po Ameryce. <laughs> Kierownik plantacji. Yung Lean w żabie był wariacie.
Ja pie...
Kocham tę panią,
Kurwa, jakie te przeróbki są kurwa dobre, nie spodziewałem się.
kocham tego pana. To jest cudowna miłość.
Jak one wjechały!
Pozdrowienia do więzienia, świat za krat nie jest taki kolorowy. Dokładnie, P D W. Hajs się zgadza. <laughs> Normalnie.
O mój Boże, te przeróbki są cudowne.
Nie wariacie. Ziwertowi się siano zgadza. <laughs> dwa jeden jeden pięć gang. <laughs> Gościu normalnie w nowej edycji Tańca z Gwiazdami. Kanye West, Kim, norma, ha, ha, ha.
<laughs>
Będzie tańczone.
O Boże.
Żabson? Ton? <laughs> Żabson ziomal. <laughs> Stop konfidentom, wariacie. Normalna sprawa. Roki tutaj dobre rady daje. <laughs> Pierogi na obiad, wariacie Gucci. Gucci pierogi, wariacie.
Uuu, byłyby pyszne.
Young Leosia, kobieta idealna i do szklanki, do fulanki.
Siema miał, dzień dobry, witam. Siema Malinka, cześć, cześć.
No, będzie magik, podejrzewam, że będzie magik za dwa lata. Tak może być.
No nie mów tak.
Jest to prawdopodobna opcja. Ty gościu, Lil Pump w Polsce, Legia albo śmierć. <laughs> Żyleta, wariacie. Co mam na czole? Co mam na czole? Diament za dwadzieścia cztery miliony dolarów mam. Jo.
Nie, nie ma już dwóch diamentu, bo już mu wyrwali przecież ostatnio. A widzę Requer, ty jak zawsze niezupdate'owany.
Wiedziałem, że zawsze go na to stać. Wjeżdżam tu na elegancką z moją delegacją. Witają ziomki flaszką. I love Poland, widzicie, twórca taki? A J P. Tak wygląda czterdziestoczteroletnie ciacho.
O kurwa, za, za mocne to jest, to jest za mocne. Ten film ma miesiąc już, a jaki dobry. Ja po miesiącu taki dobry już nie jestem.
Ale super. Tadeusz kreatywny, ale Resi Style fituje. Wariat koncert grał w Resi Stylu, widzieliście to nagranie?
O Boże.
Widziałem, Resi udostępniał. Aleksandra, jej pasją jest jazda konna, jej ulubione marki to Bershka, Cropp i House. O sty- swoim stylu mówi streetwear.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił?
Bershka, Cropp i House, streetwear. No, a co? Że co? Yy, bo streetwear to tylko drogo się trzeba przyodziać, czy w sieciówach też można znaleźć streetwear?
Można oczywiście.
<laughs> Co jest? Ale puszczone czoko. <laughs> Ale z przodu się zesrał? Tak, popuścił. Siurem się zesrał koleś, ale...
Ale musi...
Ale jaja.
Ale fajny misbehaving.
To uczucie, gdy bądź na sobie siedemset pięćdziesiąt złotych. Gościu, jaki drip, siedemset pięćdziesiąt złotych, nie ma żartów. How much is your outfit?
How much is my outfit? czterdzieści złotych, koszulka w zestawie, trzypak, Calvin Klein. Głównie to w sumie piżamowa koszulka, ale sprzedają po trzy wpaki za w promocji i jest zajebista. Spodnie, dresy od Zara.
osiemdziesiąt dziewięć złotych. Gatki. Calvin Klein również na promocji były. Za trzy pak zapłaciłem dziewięć dych. Skarpetki. Losowe skarpetki nie do pary zajebane mojej narzeczonej. Za friko! Łatwo.
Czuksa by wygrała.
A zegarek? A w sumie nie wiem, chyba z pięć stów. A to nie pamiętam.
Nikt tego syfu już nie chce? Nike Dunk Low by You po trzech godzinach nadal dostępne. Co się z wami
Dziękuję ślicznie, Monkey Funky, za dziesięć miesięcy.
Kolejny miesiąc.
dzieje? Co się z wami dzieje, że Nike Dunk Low by You po trzech godzinach nadal dostępne są takie bucisze?
Dzięki za dzisiejszą dawkę Rikczu, pozdro i tak trzymać.
Sklep tiny U R L kropka com. Hmm, mój ulubiony sklep Tiny U R L. O nie, no fajny, fajny customek jest zrobiony, widzowie, zobaczcie. Nie no, git. O, widzowie, takie danki byście chcieli za osiem koła? Ile no teraz tam są warte jakoś chyba siedem osiem koła, nie? No to takie jakby wam przyszło. <laughs> Wygląda jak zakupy z Vinted. Nie no co, raz noszone, dziewięć na dziesięć.
<laughs> O kurwa!
No do tej, do, na deskę były.
<laughs> To te fajne co Werso ma, to jej zdjęcie.
Nie? Tak zaprojektowane te takie, żeby loda sobie jeść i na
Dokładnie miałem.
Podjebane to najlepsza marka, Change my mind Mandzio Kocyk.
desce jeździć. <laughs> To niezłe chunky dunki, takie nie Nike chunky dunki, tylko nice chunky dunki.
<laughs>
<laughs> Nike chunky oczywiście legit, znalezione na Vinted.
Madziela, dziękuję ślicznie za subika. Witam, witam, cześć.
No to co? O stary, ale z Lidla, drip z Lidla, ale mokro.
O kurwa, ale zajebiste są.
Zobacz to. Wiecie, że jak ja żałuję tego. Ja wiedziałem, że będę żałował. Specjalnie to zrobiłem, by żałować później. Ale jak był drop z Lidla, to ja miałem iść wtedy do Lidla. Ale nie chciało
<laughs> Był kurwa drop z Lidla. Były drop Lidlowe buty. <laughs> Jakie wyjebane.
mi się iść do Lidla. Minąłem drop. A były wtedy flip-flopsy,
Mam, mam tego niedaleko biura. Niedaleko biura w sumie mam Lidla, zatem jak będzie drop, to podjadę sobie, zajebiście.
Tis i skiety. Gościu, tis z Lidla mieć i flip-flopsy. Jak ktoś ma na resell, ja kupię bardzo chętnie, ale nie dużej cenie, takiej dwa razy max, tyle co było w sklepie. Ja myślę, że utarg niezły zrobimy. Wreszcie się obudziłeś, Krzysiek, nieźle dostałeś w łeb. No te ficiki. Jakie szerokie spodnie, jaki vintage syf z lumpa dla biednych, jakie danki, te zwykłe syfy nie jest bez outletu Nike. Pośpiesz się, lecimy na Dropizi, na Chmielną, a później po pasek Gucci do Witkaca. Widziałeś nowe błogo? Totalny sztos. Mm, piękne czasy polskiego streetwearu. Cudowne, cudowne. A jeszcze pamiętam, dokładnie wtedy jakoś, było dwa tysiące szesnaście? Jakoś dwa tysiące szesnaście, widzowie. Bo wtedy się siedziało w tym streetwearze.
Kiedy to było?
Teraz to nie wiem, co tam się dzieje.
sto lat temu.
Czy dymy są, czy nie ma? O właśnie, Lidl
<laughs> Restock, idealne szkoły do buty, Lidl Sneaker.
czterdzieści dwa size. Ach chuj. Mam czterdzieści cztery i pół.
Fan kolekcja. T I S dwadzieścia pięć, przepłaciłem, nie daję osiem dych. Za Tisa sześć dych daję. O, no są też klapki. To za klapki daję sześć dych i za Tisa sześć dych, jak ktoś chce sprzedać z dwa, dwieście, dwieście procent?
Ja dam sześćdziesiąt jeden złotych.
No dwa razy zakupi, yy, zarobisz sobie, gościu. Gore-Tex tutaj, o, Gore-Tex jest. De Gekotex? Oexotex? Standard. Gore-Tex, standard. O, co to za obuwie? Na budowę.
Ja sześćdziesiąt dwa, kurwa, sześćdziesiąt trzy.
<laughs> Zajebiste. Ma jakiś kolejny TikToczek?
Skąd bierzesz te wszystkie bluzy? Już ci mówię. Albo je wymieniam jak to, albo po prostu kupuję. A skąd biorę pieniądze?
Od starych!
Wchodzę sobie o dziewiątej na sneakers, nic trudnego, i powijam. Na przykład taką parkę. Proszę bardzo. Właśnie do mnie przyszły świeżutkie. Szyj!
No, dobrze powinięte zostało. A tak, pierwsza wojna resellerska. Okej. To pytałem przed chwilą, jakie dymy się dzieją.
<laughs> O kurwa.
Pierwsza wojna resellerska miała miejsce dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
O kurwa.
Około godziny jedenastej trzydzieści pod sklepem Chmielna dwadzieścia lat. Strona potężnych warszawskich resellerów. Gleba, gleba, nie ma co po tobie zbierać. Zaatakowała wojownika antyk, który wbiegł do sklepu bez maseczki po tym, jak zobaczył, że nie ma szans na zakup klapków sygnowanym nazwiskiem Kanye Westa. Premiera została odwołana, a resellerzy stojący pod sklepem od kilku godzin w akcie zemsty zaatakowali osobnika bez maseczki.
Będą laki na kanale.
No i co? Serio takie coś? <laughs> Nie wiem. Wierzmy, że tak. Ja lubię wierzyć we wszystko, co widzę. Co to za dymesy się tu stały? Trawisiki? <laughs> Wygląda na fejka, bo buty Nike mają na odwrót znaczek. Ale fejur, patrzcie jaki fejur, nie? Straszny fejur Nike'a. Stary, Nike'a y, podrabiać. Buty Nike'a. Skoki normalne, normalne skoki. Fake jak, huh, niezły fake. Oj, tu już na po miniaturce wyczułam filmik, że jak jesteś streetwearowcem, się nie zesraj.
Aha.
No. Proszę, no, sraka w majtkach. O tak. I co tam, kupa już jest w majteczkach? Sraka w gaciach? No, w dupie gówno masz? Duża kaka? Kupa?
Kurwa, to <laughs> zapomniałem, że streetwearowcy dbają o to, jak zakładają buty, żeby je odsprzedać, co nie? O to chodzi. <laughs> Nie, po prostu nie jest tak, że jest but, wsuwasz stopę i tak wywijasz tą stopę, aż wjedzie ten but i wtedy tylko, a kurwa, zawiązać jelo. <laughs> Ale to jest upierdliwe. Spędzasz pięć minut na założenie butów za każdym razem zamiast pięciu sekund. O rzesz!
Ciepłe czoko? No, pytam, masz gówno? Sraczka w spodniach już jest?
Mam.
A to patrz na to.
Mam.
Tato, widziałeś moje trawi... To, widział Gdzie?
<laughs>
To puknij się w głowę. Co, buty się od tego psują?
Siema, Nexo.
Gdzie? Po co kupujesz te buty? Żeby stały? Czy do chodzenia w nich? Chodzisz, to się psują, no. I co? Nowych se nie kupisz? Myślisz, że Travis Scott nie wyprodukuje nowych butów? Tam Dior jakiś? Nike? Nie te, to będą następne. Weź już przestań płakać, człowieku.
Dokładnie.
Co, zesrałeś się już? Jeszcze nie. Witam, za tą bluzę mogę zaproponować trzydzieści pięć złotych. X D. No to masz reporta za fejka, elo. Taką bluzę jak coś.
<laughs>
Report za fejka. O, tu jest piękna kolekcja, żebyście się zesrali. Zobacz, takie buty są. O, takie jeszcze. Tak jeszcze jest robione. Tak też. I tak, o. No co? K- kaka w majtkach, sraczkę, błotko masz. Anna Lewandowska w Adidasach Louis Vuitton. Jaka cena? <laughs> Jaka cena, wariacie?
Nie dość, że buta jednego zakładają przez dziesięć minut, to jeszcze mają dodatkowe podeszwy na oryginalne podeszwy, żeby się nie pobrudziły. O kurwa.
No co, no może oni nadal nie przestali tak mówić.
Ale upierdliwe.
Nie wiem jak wy, ale u mnie zawsze się mówiło, że, że masz Adidasy na sobie.
Ale upierdliwe fest.
Wszystkie buty sportowe, czy takie no zwykłe do chodzenia na co dzień, nie? To były Adidasy. Jeżeli tak u ciebie nie było, to gratuluję ci życia. O ty, niezły ficik, przynajmniej ciepło mu. No, no i proszę. Kubka jest. Buty męskie szare. Fajne, fajne. Bo z Zarki easy.
<laughs>
Poka TikToka, wariacie. Zmienię muzę, bo ban będzie pewnie. O, cze, ważny moment był. Opel, Astra. Gucci, wariacie, ale drip, wariacie, drip, grubo, grubo, no. O stary, ale custom zrobiony. Jest taki R wielki na tych.
Wyjebane, ja bym chciał takie mieć.
Wygląda, jakby nowy R jakiś był, gigantyczny taki. Bardzo mi się podoba. To nie są te, fajny, fajny, no, but fajny. Ale to nie są takie, ba Balenciagi były takie.
Co kurwa?
Było coś takiego.
Były.
Zip tie bracelet od Ambash za jedyne czterysta trzydzieści pięć euro, takie. Nie, to ja mogę sobie kupić takie w Kerfie, albo w jakimkolwiek ogrodniczym sklepie, w Obi, stary.
<laughs> W Lidlu, z dropu Lidlowego.
Normalnie kupisz sobie za dychę i masz tego. Właśnie sprawdzę, ile tego mam, bo kupiłem, bo ostatnio mi były potrzebne i zobaczcie, widzowie.
Wow!
O, stary pan, no widzowie, braceletów mamy tutaj od groma i dy, nie, całą dychę za to dałem. W Castoramie czy w Obi mówię, <laughs> Amogus, wariacie, taki custom, fajny, fajny.
O kurwa, fakt, mieliśmy grać. Są już? Jest już ekipa?